Cześć widzowie, dzisiaj cały dom posprzątam, a więc zaczynamy. Najpierw te ubrania wszystkie w-, um, umyję. No upiorę, w sensie, no bo mm, nie lubię w brudnych ubraniach chodzić. A więc włożę się. Kurde. O. O. Naleję tu czegoś. Niech się moczą i zacznę od mojego pokoju, bo kotków nie ma. Dziewczynki są w przedszkolu. A więc zaczynamy. Najpierw mm, tutaj. Ojej, święto. Dobra. No to to tu. I to. To tu. To tu. O, mm, dobra. Wkładamy to tu. To tu. Jeju święty. To w ogóle nie, nie wiem, skąd się tu wzięło. Zazwyczaj nie mamy, pewnie od sąsiada Oliwier przyniósł. No ale dobra. Wkładamy książki. Tutaj, tutaj. Pięknie. Tutaj zaraz tu po, pozamiatam. Tyle kurz. Dobra, ojeju święty. No dobra, jeju, wielkie wyzwanie w ogóle. Dobra, mi się tutaj. Ojeju święty. Dobra. Dobra. Walizkę lecę. Dobra, wezmę książkę dziewczynki. Chowam. Chowam tu. Ubrankę schowam. O. Dobra, ładnie, dobra. Teraz jeszcze w łazience.
O, dobra. Umyte. Chowam. No, schowam wszystkie rzeczy. To tu. To tu. To tu. To tu. To tu. Tu. To tu. To tu. Tutaj. Tutaj. O, bardzo ładnie. Dobra. No dobra, to tak, tutaj w ogóle powinna być tu szczotka, grzebień. Dobra. To tu. Dobra, podleję wszystkie kwiatki. Dobra, idziemy. Tutaj podleję. Tutaj podleję. Tutaj. Tu, tu, tu.